Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Właśnie dojechał nowy śrutownik. Jest to ten pierwszy z brzegu. Do tego jeszcze dojechały oczywiście akcesoria typu worki, węże, podstawka i ten sprzęt do zasysania dokładnie. I zaraz będziemy tutaj to wszystko zwalali, montowali gdzieś. Na samym początku musimy przerzucić to przez górę, no bo oczywiście ma stać on u góry, nie tutaj na dole, jest całkiem koncepcja zmieniona, to o czym zresztą mówiłem. Także wrzucamy go na górę przez okienko, na razie tą drobnicę tylko tutaj wywalamy, a reszta idzie wszystko do góry. Będziemy musieli tędy go wrzucić. Na szczęście to okienko zostało. Tam rzucę jakąś paletkę i na tej palecie po prostu sobie wózkiem widłowym przerzucimy, przewieziemy. A teraz najważniejsze, żeby go na pasie tylko złapać i tu do góry wsadzić. Także biorę się za ładowarkę, podczepiamy widły i lecimy z tematem.
Śrutownik mamy już posadowiony, tak jak widzicie, częściowo już tu poskręcaliśmy. Za chwileczkę te rury tu i <clears throat> przyłączenie oczywiście do mieszalnika, chyba tylko tą rurę będziemy musieli tu lekko skręcić, ewentualnie przełożyć ją, nie wiem, czy się tu zmieści, chyba się nie zmieści tędy. Tu normalnie będzie musiała ona iść, a wyświetlacz od wagi przerzucimy, bo tu kabla jest, kurde, mało trochę. No ale tam kwestia gniazdka, nie przesunę już gniazdka. Ewentualnie troszeczkę go przerzucić, tyle co kabla starczy, jeszcze kawałeczek przesunę, bo tego koncentryka tutaj jest dosyć sporo, a tutaj po prostu przyłączymy wysyp. Tutaj jest kluczyk, gdzieś leży.
Ślizgacza, żeby tam to wsunąć.
A co, nie ma? Nie pasuje?
Pasuje, tylko że ciężko wchodzi, to coś posłabo.
Aha. No i co, skręcimy to. Oczywiście podłączymy również tutaj. No i teraz kwestia rozwiązania jeszcze jednego <clears throat> kabla. Bo tu kabel mamy, ale jest go 5 metrów i będziemy musieli też go puścić. Mufę gdzieś zrobić. Myślę, że też tutaj zrobimy, żeby to zasilanie było wszystko w jednym miejscu. Tak to zrobimy, więc będę musiał kabla dokupić i jedno gniazdo pięciopinowe, a tam po prostu zostanie na starym gnieździe. Czy to widać? Nie widać. Tam nad tym są mufy, o. Także tam podłączymy starą mufę, a tutaj będzie już na nowym zabezpieczeniu. No i ogólnie śrutownik prezentuje się bardzo dobrze. Mamy tu jeszcze amperomierz, żeby optymalne obciążenie silnika wskazać, ustawić, o tak to może nazwę. No i zobaczymy, jak to będzie mieliło. Na pewno wyjdzie troszkę czerwona śruta pierwsza, ponieważ jak to się wszystko wytrze, to zawsze tę farbę gdzieś tam obedrze i później jak się wytrze, to już będzie wszystko bardzo ładnie, pięknie szło. Także co, no lecimy z tym. Tomek, wiesz co, ja tam nożem lekko pozacinałem i wtedy ładnie wchodziło. A masz tam opaskę? To zaraz zrobimy, czekaj, wezmę kamerek na łeb i zaraz to zrobimy, podłączymy, zobaczymy, ile też tego węża, na ile starczy metrów. Gdzie jest ten nóż? Miałeś ten nóż gdzieś?
Tu jest scyzoryk. Ja tu środek lekko pozacinałem, żeby on nie miał takich ostrych kantów. O. O tak. Ciach. Dobra, może teraz wejdzie. O, widzisz, już dużo lepiej. No i dobra.
Do końca to wsadź.
No do końca, tam już to dalej rączki. Daj tego. O. Z drugiej strony zaraz też tak zrobimy i wszystko się ładnie wsunie. Nie w tą stronę. Dobra. <clears throat> Wsadzimy to tutaj, niech sobie siedzi. O, może być w sumie z tamtej strony. Opaskę masz? Masz. Daj jeszcze to obdziabiemy. Gdzie ten nożyk ja rzuciłem?
Tam położony jest na tym. Klucza trzeba dać to popuścić.
Trzymaj. Załóż. Łopaskę. Dobra.
Jest jakieś dwa kołki, żeby...
Może jakieś właśnie tu trzeba będzie go przycisnąć.
Ale to po tym zobaczyłem, co będzie działało i lustro jeszcze założę.
Może gdzieś go jeszcze przesuniemy. A kurde, prawda. No i dobra. No dokładnie, tu trzeba będzie z jakieś coś wymyśleć, nawet na jeden kołek złapać, tak, żeby to się nam nie ruszało, nie latało, bo to też nie powinno latać, tam na jednego czy na dwa kołki. O, ładnie, równiutko, żeby to stało.
Nawet na jednego po środku też, jak go przyciśniemy dobrze, to też będzie gitara tu przewiercić tylko ósemką i no trochę tego węża do jęczmienia może zbraknąć. Ale on też jest teraz skręcony, podziabany, także to nie jest największym teraz zmartwieniem. Tam trzeba te kolanko, Tomek, zdjąć i o to trzeba zdjąć i tyle. Płuknąć albo po prostu je rozciąć, ono i tak do wywalenia jest. No i mamy tutaj podłączenie nowego kabla zasilającego, które właśnie tam do góry za chwileczkę mufę podłączę. <clears throat> Jeszcze mała przeróbka. Tutaj robiliśmy tą rurkę, czekajcie, zapalę światło. Robiliśmy jeszcze tą rurkę, ponieważ wąż nie pasował, tu była 110, a wąż jest setka. Czemu to światło się nie tutaj zaświeciło? A, bo tato wyłączył tam, no jo. Już robimy elektrykę, to wyłączyłem. Także tą średnicę musieliśmy zmniejszyć, a zmniejszenie polegało oczywiście na przecięciu, zaspawaniu, przecięciu bardziej, sklepaniu tego i obspawaniu tu oraz tego łączenia. Bo <clears throat> tak jak mówię, tu mamy setkę, wejście i tak samo na rurze, więc i tutaj na tym kolanku też musieliśmy to po prostu przerobić. I za chwilę tutaj gdzieś zrobię mufę, gniazdo, przepraszam, gniazdo i będziemy mieli sprawę załatwioną już z tym prądem. Ciemno tutaj właśnie teraz jest, bo nie ma, tak jak mówię, prąd jest wyłączony. Muszę zarobić teraz końcówki, zakuć je i no i przymocować wszystko <clears throat> do gniazda. A gniazdo już mam też zakupione. Kwestia tylko go przykręcenia. Kurde, tu też światła nie zapaliłem, idę jak taki truteń. Tu mamy jedną część, drugą część, trzecią. O, i jeszcze tylko muszę wziąć zakówki, gdzieś tu miałem przed chwilą położone. Gdzie te zakówki? Dwie są tu. Ale jeszcze trzy potrzebne. Tu są. Raz, dwa, trzy. I tymi zakówkami jeszcze <clears throat> ten kabel zakujemy i będzie sprawa załatwiona z tym wszystkim. No i słuchajcie, na tę chwilę mamy wszystko zrobione, wąż podczepiony, oczywiście opaska pękła, no bo jakby inaczej. Musiała gdzieś mi pęknąć, więc założyłem taką na klucz, na śrubę ósemkę. To już mur beton, tu się nic nie popsuje. Ale jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia, co żeśmy spieprzyli z Tomkiem. Mianowicie musimy skalibrować wagę, bo nie skalibrowaliśmy. Ja tu podłączyłem, postawiliśmy mieszalnik, a najpierw trzeba Troszkę pierdyknąć się w łeb i przeczytać, a dopiero stawiać mieszalnik na wagę, która nie jest skalibrowana. Tak więc musimy jeszcze raz podnieść mieszalnik i skalibrować tą wagę. Dlaczego? Bo już Wam mówię. Włączamy wagę i niestety wyskakuje oczywiście błąd, trójeczka, z tego względu, że zakres 0, o, tak jak naciśniemy, mamy error 7, znaczy, że jest poza zakresem, czyli jeżeli waga waży do 3 ton, to tylko 300 kg możemy sobie tutaj zrobić na zerze. Jeżeli jest powyżej 300 kg, musimy zdjąć jeszcze raz mieszalnik i musimy tą wartość oczywiście najpierw wysypać wszyściutko z mieszalnika do czysta, żeby to było stabilne. I dopiero wtedy możemy postawić, zważyć go, postawić, znaczy stojąc, inaczej, stojąc, wysypać wszyściutko z mieszalnika co do joty, zobaczyć, jaka tu jest wartość, podnieść do góry mieszalnik, włączyć, skalibrować, bo w innym przypadku za każdym razem włączając tutaj ten monitor, <clears throat> ok, robimy śrutę, zrobimy sobie tara, jest ok, jest 0, ale wyłączamy monitor, włączamy z powrotem. Po załadowaniu się oczywiście wszystko wraca do punktu wyjścia, czyli do tego, co o, błąd error trójka, i z powrotem nam ta waga wskakuje, więc cały czas by trzeba było mieć na uwadze te kilogramy, które już są. Także jeszcze raz trzeba będzie ładowarką podjechać, podnieść za mordę mieszalnik, zrobić to <clears throat> tak jak być powinno. A śrutownik już w jak najlepszym porządku, jest wszystko podłączone, mamy i podłączony oczywiście, mamy podłączony już kabel. No niestety ten kabel będzie musiał tak być, ewentualnie można go gdzieś tutaj pociągnąć po boku, tak żeby on tam nie wisiał też jak jakaś szmata. No i tak na dobrą sprawę mamy wszystko zrobione. Starujemy to, ciągnąć ciągnie i to ładnie. Wszystko ładnie, pięknie działa, więc czekamy tylko na pierwsze robienie śruty, a myślę, że to już będzie w niedalekiej przyszłości, ponieważ lochom kończy się śruta, tu też dla lochy praktycznie nie ma, także trzeba będzie to wszystko zrobić, ale najpierw, tak jak mówię, trzeba skalibrować wagę, żeby nam takie problemy tutaj nie wyskakiwały. I no i co już więcej mam mówić?
Powiem tylko króciutko, słuchajcie, szukałem różnych rozwiązań i Evrol, i Dozamech, i jeżeli się nie mylę, Sambel, coś takiego. Jeżeli chodzi o cenę, no to kosmos w porównaniu do tego, co ja zapłaciłem. No i krótka piłka, zadzwoniłem i praktycznie dogadaliśmy się co do ceny, co do przyjazdu, co do dostawy. No, można powiedzieć, że w przeciągu dwóch telefonów, tak powiem. Nie wiedziałem, szczerze Wam powiem, przyznaję się, że nie wiedziałem, że Zuptor robi rozdrabniacze, ale już teraz wiem, że też robią silosy, także na przyszłość warto też gdzieś sprawdzić coś innego, aniżeli tylko trzymać się i jednego, bo można też sporo przeoszczędzić. Cóż więcej mogę powiedzieć na ten temat? Chyba wszystko. Chyba wszystko, także do usłyszenia w kolejnym odcinku podczas robienia już śruty.